Warto naprawdę nie spieszyć się. Też ma to oczywiście plus właśnie taki, że no, nikt was nie zaskoczy. A propos zaskoczeń. Zobaczcie, że straciłem ponad połowę zdrowia przez coś takiego, nie? Tragedia. Czemu on mi plecy dał? Nie rozumiem tego. Mamy ripostę, kurde, za pierwszym razem. 406 obrażeń. Pięknie. No to niezły mag, <laughs> jeżeli chodzi o riposty. To naprawdę wygląda to cudownie. Można to monstrum trzymać na dystans. Względnie spokojnie, ale jak już oberwiecie, no to naprawdę są to konkretne obrażenia. Mamy go w ostatniej sekundzie, ależ to było filmowe! <laughs> Po prostu jego łapa była już przede mną, a wiem, żeby mnie zabił, bo mam mniej niż połowę życia. Każdy atak przeciwnika stanowi dla mnie śmiertelne wyzwanie i zagrożenie życia. I wiem, że tak jest też często w normalnej grze, aczkolwiek ten margines błędu jest tutaj zdecydowanie mniejszy. No ale coś za coś, mogę atakować z dystansu, mogę się nie przejmować totalnie tym. Nie można go oznaczyć jak chcieli. To jest moje ulubione miejsce. W sumie mamy pierwszą taką okazję, żeby wykazać backstabem. Uznajmy, że to był backstab. <laughs> Uznajmy, że to był backstab. Nie wnikajmy w szczegóły. Nie wiem, czemu go to nie wzięło na backstaba. Chyba troszeczkę za daleko byłem. Coś tak przez to? Nie, to monstrum jest chyba nietykalne. No Boże! Lecz się! No nie! Ostatni strzał! On mnie zabije jak nic. No nie namierzyłem go, serio! Nie! Nie! Jak ja z tego wyszedłem? Jak on się tam zmieścił w ogóle? Dobra, to już za spokojnie było w tej serii, nie? Jak na mnie. <laughs> O, o. Jak na mimika na tym poziomie! Co się stało? Pierwszy zgon na mimiku, moi drodzy. Jak zwykle ta przeklęta skrzynia mnie zniszczyła. Patrzcie, co on wyprawia po prostu, nie? Nie!
Nie, pałka! Ty pało! Uratowałem was. A teraz chodźmy do tego, którego nie chciałem spłoszyć i prawie to zrobiłem. Nie! Jaszczurko, nie rób mi tego! Proszę! Nie spadaj tam! Umrzyj tu, na górze! Dla mnie, zrób to! Jezu, jaka panika! Czysty klejnot, doskonale! Ale się tam na dole tutaj poruszenie zrobiło. <laughs> Wszystko miałem pod kontrolą, moi drodzy, oczywiście, że tak. Dobra, opuścił tarczę? Nie, oczywiście, że podniesie ją na ostatni moment. O, ale kurde, miałem szczęście teraz, Boże! On już się szykował do wyprowadzenia ataku. Zobaczymy też, jak tutaj poradzę sobie z tym. O, z zaskoczenia, jak widać, jednak dużo można podziałać. Nie wiem, czy to będzie dobrze wymierzone. Będzie idealnie! Boże, on się akurat odsłonił. Ale to się... No nie powiem, że poszczęściło, ale to mi się udało po prostu wyliczyć co do sekundy. W ten sposób? O, za dużo to mu nie zrobiłem. O Boże! Ej, zabiło to ich! Oczywiście, że tak chciałem, żeby to było. <laughs> Dobra. Jezu, bym zginął od upadku. Nie wierzę! No nie wierzę, jaki ja jestem po prostu dzban. Magiczny dzban. To właśnie ja. <laughs> O kurde. A, w sumie ja tutaj zdobyłem to wszystko. Wow. O. Nie wierzę, nie trafiłem na tą drewnianą podłogę. Ile ja tam dusz miałem? Ja pierdzielę. No to była moja popisowa akcja, nie? Bez dwóch zdań. I zanim pójdziemy tam na dół jeszcze, to chciałbym przejść się do NPC, którego mogę już teraz w końcu uratować za sprawą tego klucza, który podniosłem. Opis tego klucza pokażę wam na miejscu, żeby pokazać, jak fajnie po prostu nas gra kieruje też opisem takiego klucza, gdzie możemy jakby, wiecie, wykorzystać go. Niż z tymi halabardami jakby, bo no ci się tak totalnie... Wow! Jakie skrypty się odpaliły. Bo ci to się totalnie nie bronią. Ej, i właśnie tak, uświadomiłem sobie, że ze złego ogniska pobiegłem, bo z tego wystarczyłoby zejść na dół i trafiłbym do tego <laughs> miejsca. No ale dobra, zrobiliśmy sobie taką małą wycieczkę. Nie wiem, czemu zawsze myli mi się to w tej lokacji. Że zostawili. Nie wiem tylko, czy ten gość mi z toporem zaraz na głowę nie zeskoczy. Zobaczmy. Czasami ma tendencję do tego. No, głupie! Bardzo głupie. O Boże.
Jezus Maria, mnie prawie na hita ma mnie, no. Nie wierzę w to. Wiedziałem, że tak się to skończy. Za długo, za długo, za długo i jeszcze raz za długo wyprowadzam to zaklęcie. Dobra, widzimy się na miejscu, bo no jak sami widzicie, w zasadzie tam po drodze nic takiego nie ma, żebym miał umierać jakoś. O Boże, powiedziałem to, dostałem w głowę i zginąłem, bo mnie zrzucił! I zjechał sobie! Like a boss! Będzie łatwy do pokonania w ten sposób. Ha! I kto kogo tutaj zaskoczył, co? Gościu? Kto jest martwy w tym momencie? No ty jesteś. Jezus Maria, ale to było słabe. <laughs> No, kurier się nie spieszy, jak to zazwyczaj bywa. Przestraszyłem się tego hałasu. Jak widać nie dba o paczki, czyli wszystko się zgadza. Roztrzaskał nas po prostu. Dobra. Ale zrobimy to nieco inaczej, a mianowicie spróbuję tutaj... No i kurde lipa. Ani... O Boże! Ale to było słabe. Nie będę miał ani jaszczurki, ani skarbu. Ha! Zobaczymy sobie też tą magiczną broń może w akcji. O Boże! Właśnie, magiczną broń powiedziałem i z niej skorzystałem, a chodziło mi o miecz. O ja pierdzielę, jeszcze mnie zabiją zaraz. Tam też za moment sobie będę musiał już pójść, ale najpierw, słuchajcie, o może nie za taki moment. Najpierw mamy tutaj jeszcze interesy. Za dłuższy moment tutaj wrócę. Ha! <laughs> Kocham Dark Souls właśnie za takie sytuacje. Chcecie coś zrobić, jesteście o krok do przodu, to dostaniecie wazonem w głowę albo jakąś miską z ludzkimi szczątkami i was zabije jakiś koleś, nie? To jest po prostu piękne. To jest esencja tej gry. O Boże. <laughs> Pięknie, kurde! To niezła pułapka. O Boże, prawie tak proste jak te dwie tutaj. Próbujemy tak to zrobić i... Dwie pieczenie na jednym ogniu? O kurde. To nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł! Ja pierdzielę, zrobiła to! Naprawdę zrobiła to! Jaka psycholka! O mój Boże! Ale no bez przesady. Żeby mnie aż tak zjadły, nie? No mówię wam, że ja jestem takim papierkiem tutaj z taką ilością zdrowia, że zaraz mnie szczury zjedzą. A co dopiero misjonarki.
Nie to! No, o to chodziło. Boże, nie! Zrobię to sobie teraz w ten sposób, słuchajcie. O Boże. Wiedziałem, że jak to zrobię na odcinku, to po prostu zginę, a jak zrobiłem poza odcinkiem, to mnie tylko raz uderzyli, nie? Po prostu wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego to tak musi wyglądać? Boże. A mogłem stanąć i ich zastrzelić po prostu z góry. I wiecie co? To jest bardzo dobry pomysł. Ale nie zrobię tego. Nie! 4000! Zrobię to teraz! Nienawidzę cię, szczurze! Ty gnojku mały! 4000 poszły! To jest cały poziom prawie na tym etapie. Ja nie wierzę! Wiedziałem, że tak się stanie, nie? Czy te krzyki niczym z horroru jakiegoś. O, o. <laughs> Szkoda, że akurat spadł ten, co był obity już. Ale dobra, nie ma to znaczenia. <laughs> Papa, mój skrzydlaty przyjacielu! <laughs> Dzięki, że mi pomogłeś. To był chyba ten czarodziej nawet, nie? Który mnie atakował. No bo kto inny mógł to by być? O, o. Spróbuj cios w plecy. Przed tobą <laughs> śmierć. Bardzo optymistyczne. Nie ma co. I zachęcam również do zostawienia komentarza pod tym odcinkiem. Jak wiecie, wszystko czytam, staram się na wszystko odpowiadać. Jeżeli są jakieś pytania, propozycje, biorę do siebie, także... Ja pierdzielę! Naprawdę przed tobą śmierć! Także umieramy. <laughs> O kurde, dobra, tego to się totalnie nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że naprawdę on mnie ściągnie na hita. Nie! Nieważne, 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 że nie o to mi chodziło. Najważniejsze jest to, że cały czas jeszcze jakimś cudem po prostu tutaj żyję. Spróbuję się zmierzyć z tym rycerzem, ale wiem, że mogę tego żałować i to bardzo. No właśnie. Co z tego, że był na jeszcze jedno trafienie, nie? Oj, to będzie, słuchajcie, piękne. Patrzcie na to. Ja pierdzielę, multi-kill! Chyba 10 skosiłem. Idzie.
Spadła! <laughs> Mroczny duch wygnany i proszę! Uczciwie, ale 200 IQ zagranie jak na maga przystało, czyli małym wysiłkiem osiągnąć jak najwięcej. No i właśnie to się stało. No pięknie po prostu wyjaśniona koncertowa zemsta za to, że przez nią straciłem 5000 ostatnio. Nie mówię, że przez siebie czy coś. I tu już widać, że mnie nie było, bo przecież mamy skarb do podniesienia. O, odłamek tytanitu, jak miło. Ej! Misjonarka spadła, widzieliście to? Jak to się stało? Dlaczego? I sobie idzie, jak gdyby nigdy nic. Udaje, że tak miało być. Dlaczego to się stało? Nie rozumiem. Wow! Nie! Uspokój się! Kozioł skaczący. Uuu, nie cierpię tych wrogów, naprawdę! Jezus Maria! Jak on się nagle tak znalazł przy mnie? Ej, w przypadku tego wroga może to zrobić różnicę, zobaczmy. Tak, jest na strzał. Chociaż nie wiadomo. Ej, nie! Wow! No nie wierzę! Jeszcze by mnie zabił! Jednak mój kill-off jest nieulepszony, to no robi to fajne obrażenia. Jeszcze raz? Jezu! Że nie wypadł tylko! <laughs> Nigdy tak nie miałem jeszcze! Serio. Szalona sytuacja. Gdybym zginął przez taką animację. 310 obrażeń. Pięknie to wygląda. O. Ty mógł mnie zabić jednym trafieniem. Tak jak ja go teraz. Tysiak wpadł.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Świetnie. A! Jezu! Jaki zawał! Giń! Ja myślałem, że to jest ściana! A nagle nie! O mój Boże! Jezus Maria, jak mi serce stanęło na momencie. Spróbuję walki bezpośredniej, nie mam nic do stracenia. <laughs> Ale okej, została mu 1/3 zdrowia. No nie wierzę! Ale mnie ściągnął. To mnie zawsze zastanawia, dlaczego tu jest animacja, że on bije głową w ścianę, kiedy on stoi kurde na środku drogi. I tu nie ma ściany. A jest dźwięk. <laughs> Może z mimem takim zaawansowanym. Zobaczcie.
Fuck you!
Kurde. Tego aż coś podnosi. Co się z nimi dzieje? On chyba na płot wskoczył. No i proszę, jak sprawnie można walczyć z nieulepszoną bronią.
Ale broń nie miała wpływu na to, że miałem tyle HP, że schodzę na strzała, nie? <laughs> Piękna sytuacja. Jest, tak mnie gra wyjaśniła. No ale broń nie miała to nic do rzeczy akurat. Masz, kurde, po tarczy. <laughs> Serio? Przełamałem mu blok? Wow. <laughs> Kostur jest naprawdę OP. Chyba lepszym wyborem byłoby podejście tutaj do olbrzyma, ale najpierw czas na, rzecz jasna, wzmocnienie. Zobaczmy, jak będą wyglądały obrażenia. Ej, jest naprawdę super. Widzę, że naprawdę, no... Olbrzym nie toleruje magii! Headshot za 1159! Jezus Maria, jaki ten mój czarodziej się robi potężny już. W wielu sytuacjach, zwiększając obrażenie, widziałem coś, czego nie chciałem zobaczyć. Przepraszam, to nie było intencjonalne. <laughs> Nie, no za każdym razem! Zapominam, że on spada przy wyjściu. Zostaw mnie, glucie. I moi drodzy, tak, tutaj jest niestety potwór. I to potwór nie byle jaki, bo jeden z najbardziej przerażających po prostu w całym Dark Souls 3 moim zdaniem. Ale headshota dostał! Ja pierdzielę, dobra! Ośmieszony po prostu, z uwagi na takie obrażenia. Szafir Aldricha, Jezus Maria. To jest sytuacja akurat trochę patowa. Jako czarodziej no nie mam za bardzo siły przebicia. Co się z nim stało? Zginął! Cofam to, co powiedziałem. Więc mógłbym teoretycznie wykorzystać to bardzo szybko. No, zanim on wstanie, to... A, miał tarczę, ale zanim ją w ogóle ustawi, to nie ma sensu. Co ty robisz? Czemu się za ławki chciał schować? Nie rozumiem tego. <laughs> Jakie to było dziwne. Noga. O Boże. Spróbuj okrążanie i niech będzie skrzynia. Co? <laughs> Zobaczmy, tutaj wypadałoby się jednak rozpędzić. Nie trzeba skakać. Proszę bardzo. No nie wierzę. Ale przeżyłem. Może jednak zrolowanie byłoby dobrym pomysłem? Kurczę, no nie wiem. Spróbujmy raz jeszcze. No nie wierzę, no. Aha, i teraz zginąłem, mimo że się... To jest dziwne dopiero. Ej, to jest naprawdę dziwne, że zrobiłem dokładnie to samo, co wcześniej, tyle że teraz gra postanowiła mnie ukarać śmiercią. Spadłem w ten sam sposób z tej samej wysokości. Spróbuj nieco inaczej. <sighs> No może tym razem?
No nie rozumiem. <laughs> Jezus Maria. Dobrze, nie zmarnowałem żaru teraz, nie? A może... Tak? Nie. Na pewno nie tak. No trzeba przyznać i naprawdę to dobitnie powiedzieć, że elementy platformówkowe to jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie są w Soulsach i naprawdę nie rozumiem, dlaczego From Software umieszcza cały czas zaciekle takie rzeczy w swoich grach. Doprawdy. Spadnę. O mój Boże. Jest! Wystarczyło ponarzekać i mnie wysłuchali. Dziękuję bardzo, ale naprawdę nigdy więcej. Czy ja naprawdę z wrażenia zapomniałem o szpiegu? O mój Boże, mogłem spaść w dobre miejsce i bym zginął. Jasne, że zapomniałem o tym. Co to miało kurde być? Co to była za jakaś nieludzka reakcja z jego strony? Właśnie z nadzieją na to, że udałoby się ich jakoś tutaj, kurczę, podzielić i tak pojedynczo przeprowadzić, no. Wierzę, że tak da się to zrobić. O, dobrze, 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 prawie dobrze. Uwaga. No i to rozumiem. Jeden tylko przyjdzie tutaj. Gdzie on jest? Halo? Co się stało? Co się stało? Czy go coś zabiło teraz? Uważaj na pułapka. Ej, co się stało? Czemu on wyparował? Ja wiem, że oni podczas przewrotów znikają na chwilę, ale nie znikają na stałe i nie umierają od tego. I o dziwo, one robią naprawdę sporo obrażenia. Ja pierdzielę, ale on robi większe! Czemu ja podszedłem do tego? Jak się wściekł na nich! Znowu to robi. Ej, nie wiedziałem, że on tak potrafi. Nigdy mnie chyba tym nie sprzątnął. Mam tylko nadzieję, że on nie zetnie mostu. Oj, boję się tego. Huh, chyba ma taką możliwość, zdaje się. No bo czemu nie? Ja pierdzielę, lepiej będę stąd zabierał się szybciej. O, o, o. Chyba nie zdążą zejść z niego. Nie ma szans, przyblokuję was najwyżej. <laughs> Ej, one się zbierały do skoku jeszcze, Boże! Co się stało z tymi kośćmi? Czemu je tak podbiło tutaj? Ale to było dziwne. Patrzcie, co jest za moimi plecami! Ja pierdzielę, mnie złapał, no nie! Kurde, zje mnie chyba! Dlaczego nie zrolowałem do boku? O mój Boże! No nie wierzę, że... No nie wierzę, że mnie złapiesz znowu, przecież rolowałem teraz do boku! Kurde, on mnie tym rzutem dobija. Masakra! Dobra, do 3 razy sztuka w takim razie. To jest trudniejsze od bossa, serio.